Czym jest budżet osobisty? Co powinno się w nim znaleźć? I co robić, kiedy budżet się nie spina? To pytania, które zadaliśmy studentom w ramach filmu edukacyjnego nagranego z okazji Roku Edukacji Ekonomicznej. Czym jest dla Ciebie budżet?
E, Budżet jest to dla mnie zestawienie moich wydatków e, i przychodów w okresie miesięcznym. Też muszę przyznać, że od niedawna sama tworzę swój budżet domowy na własne potrzeby.
Budżet jest dla mnie zestawieniem zarówno dochodów, które mamy, jak i wydatków, które mamy w różnych okresach czasowych. To może być miesiąc, może to być tydzień, może to być rok. I zawsze, przynajmniej ja jak patrzę się na mój budżet, staram się analizować właśnie na tych różnych etapach, żeby pomyśleć, dobra, co mogę sobie kupić w tym tygodniu, czy mi wystarczy na jakieś różne wyjścia w miesiącu lub różne inne atrakcje. Oraz też w przestrzeni całego roku, żeby na przykład wiedzieć, czy wystarczy mi na wyjazd na wakacje, albo czy będę mógł sobie pozwolić na trochę bardziej luksusowy wyjazd lub trochę mniej.
Jest formą e, kontrolowania moich dochodów i wydatków. Prowadzę budżet, odkąd zaczęłam otrzymywać pierwsze dochody z pracy.
A jakie Twoim zdaniem informacje powinny się znaleźć w budżecie?
Przede wszystkim prognozowana wysokość wpływów i wydatków oraz ważne jest to, w jakim momencie one nastąpią, żebyśmy mogli się jakby odpowiednio zabezpieczyć na ewentualne jakieś nie, niedostatki w płynności.
Powinien być podzielony na kategorie właśnie dochodów i, i wydatków i te wydatki powinny być podzielone także na bardziej szczegółowe kategorie. Powinien być prowadzony systematycznie, na przykład na koniec każdego miesiąca.
Czy przygotowujesz budżet na swoje potrzeby?
Tak, przygotowuję budżet na swoje potrzeby i jest to bardzo dobra forma właśnie zestawiania swoich wydatków i przychodów i można bardzo dobrze sobie później porównać te proporcjonalnie, jak wyglądają te wydatki.
Od sześciu miesięcy tworzę swój własny budżet w Excelu i jestem z tego bardzo zadowolony. Pomaga mi to usystematyzować swoje wydatki, jak i swoje dochody.
Zawsze przygotowuję taki budżet w takiej bardzo prostej formule, czyli najczęściej po prostu myślę o tym, na co mam wydać swoje pieniądze, jakie będą moje wpływy, jakie będą moje wydatki, jak je uszeregować we właściwej proporcji, kolejności, które są najpilniejsze.
A co robisz, kiedy budżet ci się nie spina?
Na szczęście od pół roku jeszcze ta sytuacja się nie zdarzyła, więc póki co generuję same nadwyżki. W przypadku, gdyby się to zdarzyło, zapewne starałbym się najpierw obniżyć swoje wydatki na niepotrzebne rzeczy.
Jeszcze nie miałam takiej sytuacji, ale wydaje mi się, że po prostu albo bym poszukała um, nowego środka dochodu, albo po prostu zaczęła troszkę bardziej oszczędzać.
Po co budżet jest ci w ogóle potrzebny?
Pozwala mi poczuć takie bezpieczeństwo finansowe, pozwala mi poczuć taką wolność finansową i daje mi panowanie nad tymi pieniędzmi, bo wiadomo, gdy płaci się kartą, blikiem i tak dalej, to te pieniądze trochę mm, przechodzą między palcami, a tak dzięki takiemu budżetowi e, mogę to lepiej kontrolować, mogę nad tym usiąść, zobaczyć, jak moje wydatki zbiegają się z budżetem, który prowadzę.
Jest mi bardzo potrzebny, żeby właśnie skonfrontować, czy te moje przychody są wystarczające na moje planowane wydatki.
Budżet jest planem, zestawieniem wpływów i wydatków, jakie ponosimy w wyznaczonym okresie. W budżecie powinny przede wszystkim znaleźć się informacje o tym, skąd pochodzą nasze, nasze środki, ile tych środków jest oraz klasyfikacja wydatków, jakie, jakie ponosimy wedle kategorii, tak aby uporządkować to, na co przeznaczane są nasze, nasze pieniądze. Każdemu potrzebny jest budżet, ponieważ pozwala określić naszą sytuację finansową oraz stwierdzić, czy jesteśmy w stanie wygenerować jakiekolwiek oszczędności, no i na co moglibyśmy je przeznaczyć. Przygotowując budżet, pamiętaj o tym, żeby uwzględnić w nim wszystkie swoje przychody oraz wszystkie wydatki, jakie ponosisz. Tylko wtedy jesteś w stanie rzetelnie ocenić swoją sytuację finansową oraz to, czy możesz wygenerować jakiekolwiek oszczędności. Kieszonkowe, podarunki od rodziny albo wynagrodzenie otrzymywane z pracy podejmowanej doraźnie, ale niektóre osoby również podejmują już stałą pracę albo otrzymują stypendium. Wszystkie te kwoty powinieneś ująć w budżecie. One stanowią źródło Twoich przychodów. Dobrze jest, jeżeli Twoje wydatki są niższe niż przychody, ponieważ tylko wtedy jesteś w stanie wygenerować dodatnie saldo swojego budżetu. Może się zdarzyć, że będzie ono ujemne, ale nie powinno mieć to charakteru trwałego. Dodatnie saldo Twojego budżetu pozwoli Ci na wygenerowanie nadwyżki finansowej w krótkim okresie, ale w dłuższej perspektywie jest to to, co pozwala Ci zbudować Twoją poduszkę finansową, zabezpieczenie na nieoczekiwane wydatki, nieoczekiwane sytuacje życiowe. Zanim sięgniemy po jakikolwiek produkt finansowy, warto jest wiedzieć, jaka jest nasza kondycja finansowa, na co nas stać. A do tego niezwykle przydatny jest nasz budżet osobisty. Dlatego tak ważnym jest, aby go mieć.